Już teraz mogę ci powiedzieć, że jutrzejszy obrzęk będzie o wiele większy niż obecnie. Ale w tej chwili odczuwam skutki jadu, ból i nadszedł czas, żeby użyć trochę Sting Killa na to użądlenie. Do dzieła. Mam nadzieję, że to złagodzi to palenie na mojej skórze. O, tępy ból. Chłodna ulga. Tak, to jest coś o wiele gorszego niż u mrówki pandy. Nie wiem, czy to kwestia rozmiaru, czy po prostu użądlenie mrówki aksamitnej z południowego zachodu zabójcy krów są po prostu o wiele bardziej bolesne, ale to był cios. Cieszę się, że mam coś, co pomoże ugasić palenie spowodowane tym bólem. Już teraz mogę powiedzieć, że jutro będzie najgorszy dzień w tym roku. Musimy to obserwować przez następne 24 do 48 godzin. Nie wyszedłem jeszcze z opresji. A teraz nadszedł czas, aby przełamać to użądlenie i nadać zabójcy krów oficjalne miejsce w naszym rankingu użądleń. Za przerażenie daję 7,5 na 10, mimo że są puchate i kolorowe. Gdy zobaczysz żądło całkowicie wysunięte, wszystkie zakłady są nieważne i wiesz, że to poważna sprawa. Jeśli chodzi o ból, byłem w szoku, ponieważ myślałem, że będzie co najmniej podobny do poprzedniej osy. Absolutnie się myliłem, było wielokrotnie gorzej, dlatego dałem 8 na 10. Wreszcie następstwa. Obrzęk i ból nasilają się przez kilka godzin po użądleniu i przez cały następny dzień. Chociaż w żadnym wypadku nie jest to bullet ant, z pewnością boli przez długi czas, a następstwa są dużo gorsze niż użądlenie. 8,5 na 10. Łączny wynik daje zabójcy krów oficjalną ocenę BSI na poziomie 8, co stanowi jak dotąd najwyższą ocenę i mnóstwo bólu jak na tak małe stworzenie. Napisz w komentarzach, które owady chcesz zobaczyć w następnej kolejności.